W jaki sposób działa Bóg? To może brzmieć jako bardzo takie odważne stwierdzenie, że jestem w stanie na to odpowiedzieć. Oczywiście wiemy, że Bóg działa na różne sposoby. Bóg działa kiedy chce, gdzie chce i jak chce. Część tego działania uzależnił od naszych decyzji, część prowadzi niezależnie od tego. Rozumiemy wszyscy tą złożoność. Jednak w kontekście tej złożoności chcę powiedzieć, że Bóg nas prowadzi w jeden sposób. Przez proces. Bóg prowadzi przez proces. Czytamy teraz Księgę Rodzaju, jesteśmy w pierwszym rozdziale i teraz mamy akt stworzenia. Bóg mówi, niech stanie się światłość. Oddzielił światłość od ciemności. I potem mamy kolejne dni, kiedy w kolejnych dniach Bóg dokonuje kolejnego aktu stworzenia. I czego ma to nas nauczyć? Tego, że Bóg stworzył świat w sześć dni. Ten temat mówiłem w drugim nagraniu, kiedy mówiłem o stworzeniu świata przez Boga. Myślę, że jedną z podstawowych rzeczy, którą Bóg chce nam pokazać, to jest to, że On prowadzi zarówno całą ludzkość, jak i nas w pewnym procesie. To jest z jednej strony takie pocieszające, za chwilę pokażę to na konkretnych przykładach życiowych, ale to jest z jednej strony takie pocieszające, czyli jeżeli wiem, że w tej sztafecie pokoleń wiary ja mam do spełnienia swoje zadanie, nie odpowiadam za wszystko, ale odpowiadam za swoją część, to mogę z całym zaufaniem do Boga tą pałeczkę wiary przekazać dalej. Dla tych, dla których brzmi to za bardzo poetycko i mgliście, konkretny przykład. James Dobson, człowiek, który wyrósł już w którymś pokoleniu ludzi wierzących, swego czasu był takim uznanym ekspertem światowej sławy na, na temat wychowywania dzieci i rodziny, opowiadał o swoim dziadku. Dziadek, który był już na emeryturze, który uwielbiał, kiedy dzieci i wnuki do niego przyjeżdżały. On był wnukiem właśnie James Dobson. Miał jednak taki zwyczaj, że nawet jeżeli przyjeżdżali na cały weekend, przyjeżdżała cała rodzina, to dziadek i tak o godzinie dwunastej szedł na górę do swojego pokoju, przez godzinę się modlił. I któregoś razu, punkt godzina trzynasta, więc babcia podaje obiad, bo wiesz, dziadek punktualnie schodzi, dziadek punktualnie schodzi i widać, że jest taki rozpromieniony. Dziadek był raczej takim poważnym człowiekiem, miłym, serdecznym, ale nie takim typem żartownisia i nie takim człowiekiem, który poddawał się emocjom bardzo. Zszedł i tego dnia był bardzo rozradowany i powiedział: dziś, kiedy się modliłem, modliłem się za moje dzieci, modliłem się za moje wnuki, poczułem, że Bóg przyjął moją modlitwę i że moja modlitwa za moje dzieci, za moje wnuki została wysłuchana i że wy doniesiecie tą pałeczkę wiary do końca swoich dni, a waszym zadaniem jest modlić się za kolejne pokolenia.
I James Dobson mówi, że to jest to, co mu zostało. Zanim jeszcze miał dzieci, już się modlił za swoją żonę i dzieci. A kiedy pojawiły się dzieci, zaczął się modlić nie tylko za nich, ale jeszcze za swoje wnuki. I wierzę, że to jest właśnie to, co mówię, że w sztafecie wiary Bóg nas prowadzi. Jesteśmy jakimś pokoleniem, które ma coś zrobić, ma czegoś dokonać i Bóg będzie potem prowadził kolejne pokolenia. Więc to jest pierwsze. Ale drugie to jest też dotyczy bardzo indywidualnej sprawy. To znaczy tego, że Bóg każdego z nas prowadzi w pewnym procesie. I to jest naprawdę takie przerażające. Dlaczego przerażające? No przerażające z tej powodu, że ja bym chciał od razu wszystko i szybko i nagle, ale z drugiej strony przerażające, że jeżeli pewnych wyzwań od Boga nie podejmiemy, to pewne rzeczy nie wydarzą się w życiu naszym czy naszych bliskich. Niedawno modliliśmy się w gronie kilku osób. Jedna z tych osób modliła się i mówi: Boże, dlaczego tak rzadko widzimy uzdrowienia? Chodziło jej nadprzyrodzone fizyczne uzdrowienia. I kiedy ona się o to modliła, ja sobie pomyślałem tak, że ta jej modlitwa pobudziła mnie kolejny raz do modlenia się o to i budowania w sobie wiary o większe nadprzyrodzone Boże działanie w życiu moim i moich bliskich. I tu zawsze bliska jest mi taka historia mojego znajomego. Człowieka, który kiedy był w szkole średniej, postanowił, że będzie ateistą, on nie wierzy w Boga, nie ma żadnych argumentów, Boga nikt nigdy nie widział i tak dalej. Jednak był nastolatkiem, więc szukał towarzystwa innych nastolatków, znalazł towarzystwo nastolatków, którzy wierzyli w Boga, zaczął z nimi czytać Biblię, rozważać i uwierzył. Uwierzył w to, że Jezus go kocha, że oddał za niego swoje życie, powierzył swoje życie Jezusowi. I żył w przyjaźni z Jezusem. I usłyszał później, kiedy był na studiach, o innych ludziach, o ludziach, którzy wierzą w nadprzyrodzone rzeczy, wierzą w chrzest Duchu Świętym, w modlitwę językami, w prorokowanie, w uzdrawianie. I pamięta do dzisiaj, jak stał przez kilka miesięcy przed taką decyzją poznać ty, tych ludzi, którzy mówią, że to, co jest napisane w Biblii, jest dzisiaj także aktualne, czy ich nie poznawać. Zmagał się z tym długo. W końcu zaczął chodzić na te spotkania, rozmawiać z tymi ludźmi, dyskutować, modlić się i któregoś dnia przekonał się i powiedział: Duchu Święty, przyjdź. I Duch Święty przyszedł. On doświadczył bardzo Bożej obecności, zaczął się modlić językami i od tamtej pory zaczął też modlić się. Bóg zaczął do niego mówić, zaczął prorokować, zaczął się modlić za chorych, widział chorych, którzy byli uzdrawiani. I koniec końców jednym z wydarzeń było to, że dwa czy trzy lata później jego siostra, która była umierająca na nowotwór, on się z nią modlił i on i jeszcze jego znajomi modlili się i została uzdrowiona. I tak sobie myślę, że gdyby ten człowiek nie podjął, czyli zatrzymał się na tym etapie, tak wierzę w Jezusa i siostra zachorowała, prawdopodobnie bez budowania w sobie wiary w nadprzyrodzone uzdrowienie, bez przeżycia chrztu Duchu Świętym, prawdopodobnie z powodu jego wiary, e, która nie wie, z powodu jego niewiary, przepraszam, jego siostra nie otrzymałaby uzdrowienia.
Oczywiście wiem, bo opowiadam tą historię nieraz, ludzie mówią, a skąd możesz wiedzieć, że tak by się potoczyło? Nie wiem, czy tak by się potoczyło, czy nie. Wiem, jak się potoczyło, dzięki Bogu, w tą stronę. I wiem, że jest niebezpieczne zatrzymywać się na jakimś etapie. Jest tak ważne ciągle rozwijać się w relacji z Bogiem. To nigdy nie jest tak, skoro mamy całą wieczność na poznawanie Boga, to nigdy nie jest tak, że w pewnym momencie możemy powiedzieć, już Bóg nie ma dla mnie nic więcej. Oczywiście są czasy oschłości, są czasy trudności, są te ciemne noce duszy, kiedy wydaje się, że nic się nie dzieje, kiedy jedynym naszym sukcesem jest to, że po prostu wytrwaliśmy kolejny dzień, żyjąc w przyjaźni z Jezusem, modląc się, czytając Biblię. Yy, trochę tak jak Krzysztof Kolumb, kiedy płynął, żeby odkryć inną drogę do Indii, jak myślał, odkrył inny kontynent i to zmieniło wiele w historii ludzkości, to kiedy płynął, to w swoim tym kapitańskim dzienniku większość zapisków było takie: dzisiaj płynęliśmy, dzisiaj płynęliśmy. I są takie okresy w życiu oczywiście, że tak jest trudno i ciężko i że jedyne, co możemy wtedy powiedzieć, to dzisiaj płynęliśmy. Natomiast chodzi o to, że potrzebujemy mieć, potrzebujemy się rozwijać, potrzebujemy mieć plan swojego rozwoju. Na przykład znasz dobrze Nowy Testament, zacznij poznawać Stary Testament. Myślisz sobie, no modlę się językami, to jest wspaniałe, to zacznij się modlić, żeby słyszeć Boży głos, żeby prorokować, zacznij się modlić, żeby, żeby Bóg używał cię w dziele uzdrowienia i jeżeli to będzie Jego wolą, On ci to pokaże. Jeżeli masz jakąś służbę i myślisz sobie, no mam już tą służbę, może módl się o większe namaszczenie, albo o większy wpływ, albo o to, żeby Bóg użył cię do kształtowania następców. Szukaj zawsze tego, jak bardziej możesz się zbliżyć do Boga, jak bardziej możesz się rozwijać, bo Bóg prowadzi nas przez proces i dopóki żyjemy po tej stronie życia, ważne jest, żeby pozwolić się prowadzić. I Duchu Święty, proszę Cię o to, bo to jest ważna sprawa, że Ty nas prowadzisz przez proces, Ty nas uczysz pewnych rzeczy, ale sam wiem, ile razy zaniedbuję to. Sam wiem, ile razy zapominam o tym, żeby się rozwijać, albo pozwalam sobie na jakieś lenistwa duchowe. Przepraszam Cię za te wszystkie rzeczy, w których przestałem się rozwijać, w których zaniedbałem czy opóźniłem Twoje plany. I proszę Cię, Duchu Święty, przyjdź i rozpal mnie na nowo swoją gorliwością. Rozpal mnie gorliwością nie tyle w emocjach, żebym coś czuł, ale rozpal mnie gorliwością, abym rzeczywiście dzień po dniu wzrastał w poznawaniu Ciebie, szukał Ciebie, modlił się, pościł, szukał relacji z innymi wierzącymi, wzrastał w namaszczeniu, wzrastał w służbie, w tym wszystkim, co Ty zaplanowałeś dla mojego życia. Przyjdź, Duchu Święty, i spraw, by Boża wola wypełniła się w życiu moim i wszystkich, którzy słuchają tej audycji. A jeżeli chcesz lepiej poznawać Biblię, zapraszam Cię na spotkanie ze Słowem. Więcej informacji w linku poniżej.